Siemano, dziś przedstawię Wam siedemnaście tanich i ładnych naklejek, z których można robić ciekawe crafty. Każda naklejka będzie w wersji holo i ich ceny będą pojawiać się na ekranie. Napiszcie, która Waszym zdaniem jest najładniejsza. Zapraszam na Discorda dla widzów, no i zachęcam do zostawienia suba i lajka. Zaczynamy od naklejek z Paryża i na liście mamy Mouse za pięć i pół złotego, czerwone serducho, świetnie pasuje na czarne skiny, bardzo ładna i dość minimalistyczna naklejka. Pain Gaming za trzy i pół złotego, kolejna czerwona naklejka, fajną rzeczą na niej jest motyw tęczy, plus do tego możemy użyć jej kształtu, czyli litery P do tworzenia napisów. Fluxo za cztery złote, fioletowo-biała naklejka, jej wzór i kolory tworzą ładną całość, no i też można jej użyć właśnie do napisów. Fnatic za trzy złote, pomarańczowy kolor, jej kształt pozwala tworzyć ciekawe, pomysłowe crafty, jest prosto, tanio i ładnie. Furia dziewięć i pół złotego, naklejka, która ma bardzo fajny efekt holo, ładnie to siedzi na broniach. Apex za około sześć złotych, pomarańczowa litera A, możemy tworzyć za jej pomocą napisy lub wykorzystać jej kształt naklejki do jakichś ciekawych, pomysłowych craftów. Kolejna z cyklu, prosto i ładnie. Dalej będą naklejki ze Sztokholmu, no i mamy Virtus Pro za około piętnaście i pół złotego. Kultowa naklejka, kto śledził esport w C S ie. Mamy bardzo ładnego, agresywnego niedźwiedzia. Naklejka jest w kształcie litery V, bardzo spoko. Godsent za około osiem złotych. Złota naklejka, mamy tutaj piramidkę, oko w środku, bardzo fajny motyw i wykonanie naklejki. Vitality za około sześć złotych. Dość prosta naklejka, ale w tym minimalizmie bardzo dobrze wykonana. Gambit Gaming cztery i pół złotego. Mamy tutaj czerwoną gwiazdę, bardzo dobrze siedzi na czarnych broniach. Copenhagen Flames za około dwadzieścia złotych. Ognista naklejka, nalepiona na broń, zachowuje się, jakby ten płomień się palił. Topka. Kolejne naklejki mamy z Antwerpu, Cloud nine trzydzieści dziewięć złotych. Kiedyś bardzo droga i ładna, dziś tańsza i ciągle świetnie wyglądająca. Jedna z moich ulubionych naklejek. Furia za około dwadzieścia sześć złotych. Naklejka, która ma świetny efekt holo. Ten zielony kolor bardzo ładnie przechodzi przez naklejkę podczas ruchu. Eternal Fire za około trzydzieści złotych. Niebieska naklejka, która ma smoka, który przechodzi w nieskończoność. Bardzo siedzi mi tutaj ten koncept i wykonanie. nine Z Team, e, za około dwadzieścia cztery złote. Fioletowa naklejka, mamy napis nine Z właśnie, więc można używać do napisów. No i siedzi to fajnie. Imperial Esports za około siedemnaście złotych. Jasno-zielona naklejka w kształcie hełmu, prześliczna, no i bardzo mocno siedzi to po prostu na broniach nalepione. Napiszcie, która naklejka najbardziej Wam się podobała. Zachęcam do zostawienia suba i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!